No dobra, hej ludzie, ja jestem Lajcik, a to jest um, ciąg dalszy Far Cry'a trójki. No dobra, no to... To, to roboty. Ale mi ostatnio spadają te F P S-y. Strasznie. Czekajcie. Dobra. Już.
That must be the radio tower.
A, czekajcie, czekajcie. Dzięki, dzięki temu nie będzie echa. Po prostu sobie ściszyłem słuchawki. Bo ja mam wbudowane... No, no, jak to się nazywa? Że po prostu mam mikrofon wbudowany w słuchawki. To nie jest po prostu tak jak, tak jak ten odstający mikrofon. On jest po prostu wbudowany. Więc czasami co nieco tam słychać. Super. Dobra. Ale fajny krajobraz. Taki trochę... To tak wygląda, jakby cała akcja się działa w Rio de Janeiro. Czegoś tak. Serio, tam są też podobne widoki. Strasznie. Dobra.
Don't look down.
Czemu? Fajnie jest. Dobra. Damy, okej. Jeżeli się orientuję dobrze, chyba tak, no, to w tych skrzynkach są randomowe, randomowe itemki. Czekaj się. Oła. No dobra.
I'm not getting back down that way.
Ja pierdzielę. Słup. Zapomniałem o tym. Fuck.
Dobra. To lecimy. Już tak?
Nice ride, huh?
It's done.
Good. Show me a map.
Aha. Mm. Hmm.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures.
Coś.
The island calls to you.
Lol, jaka fajna broń.
Like you, Jason, the shopkeepers are from the outside.
Chyba sobie wezmę to S T G.
They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment.
No.
Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more.
Fajnie.
Go. Return to me once you have mastered the jungle.
Dobra, no to idziemy po tego S T G. cztery czterdzieści pięć? Czy coś? Ten design? C. Dobra, miejmy to z głowy.
What would you like to buy?
S T G to chyba tutaj. Wow, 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 wow. Spoczko broń.
Ka kite.
Kakite, ta, kakite. Spełnij zapasy. Strzelby do szturmowego. Okej. No nie, no to się weźmie jeszcze... Nie, dobra, tyle.
Ka kite.
Żegnaj, babciu. A mnie denerwują te spadki F P S-ów. No, no i to jest coś. No dobra. Dobra. Co jedno, nie?
Coś jest z tymi F P S-ami. Muszę sobie koniecznie dokupić jeszcze osiem ramu. Koniecznie. To będę już miał dwanaście giga ramu. Już taką tańszą kartę. Ogólnie jestem ciekawy, czy da się po-, podłączyć dwie karty. Rozumiecie, że wtedy będzie tam, tam coś, że podwo-, podwójnie lepsza grafika, bla bla bla.
Bring back plants and animals what she wants.
Jestem ciekawy. Gdzie jest dzik Z, okej. Dzik. Tak się lepiej szuka. Żeby ich nie wystraszyć.
I've got you. Yes. All right. You can do this.
Dobra. No jak nie, jak tak. Mmm. Pycha. Czekajcie. H. Hmm. O. Znalazłem się. Dzięki.
Ew.
Dobra, to skórę już mamy. Teraz te dwa liście. E, e. Dobra. Drugi liść. A, dobra. Dobra, teraz niebieski liść. No i ten... A nie, dobra.
No i gdzie jest ten liść? Ktoś mi powie? Aha. No. I teraz końcowy czerwony.
There's gotta be enough plants.
Teraz wezmę sobie... O, tutaj. Mini latarka i, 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 i. A. Dobra, jak będę miał trochę więcej, to nic się nie stanie. Dobra. A nie, mapa, mapa, mapa. Dobra. Ale mam skrzypiące krzesło, o mój Boże. <coughs> Dobra. Małe zapytanko mam. <coughs> Cholera. Mam małe zapytanko. Czy czasami nie chcielibyście, żebym nagrywał we wakacje? Może? Spokój, lajkik, spokój. Właśnie, czy byście nie chcieli, żebym nagrywał Mocha Warfighter? No ostatnio było w dość ciekawej cenie. Tak pomyślałem, a kupię sobie, będę miał co nagrywać. No.
Dennis, I've got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
Dobra. To wykonywanie.
Now use the plants you found to craft two syringes. Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky.
Ty.
Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes.
Mhm.
Yes. One last thing, the tattoo on your arm. It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior.
Tapir.
You progressed along the path.
Tak.
Let me show you how to add to them. With each tatau, a skill is mastered. You can choose to learn skills in three different areas. Now, I will teach you the takedown.
No dobra.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tatau will grow. Choose another. You have done well, Jason. The tatau.
Hey, Felipe! We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Lisa!
Oh, shit!
We, we have to get her back.
Come, follow.
Aha, dobra. Już wiem, o co chodzi.
What's this outpost they've taken Lisa?
Dobra. Nie, nie, czekajcie.
The outposts are strongholds found throughout Rook Island.
Fajnie. No to super.
Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
Ale mi ścina.
So we're heading into a fight.
O mój Boże.
Yes, a worthwhile one.
Nie, dobra, już nie.
Rescuing your friend will kill two pigs with one stone.
Tak, ścina.
We are at war.
Czekajcie. Dobra, um, za chwilę wracam. Uspokoję te F P S. Dobra.
Vaas, taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island.
No dobra, powinno być minimalnie lepiej.
Conquer one for the Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone, and new opportunities to develop your skills as a warrior.
Who's in the truck?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you.
Chodź.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. And my brother.
This is the only way to get them back alive.
Lol. O Boże.
You escaped the slave camp. You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference.
<sighs> All right, let's do this.
Like you, I was once a stranger.
Jakkolwiek to brzmi.
You are not alone,
Dobra. To sobie to odhaczę.
my friend. We will wait for you to begin the attack.
Hello, brother.
Venus has given you the Tatau. Now you must fight.
You can attack them quickly, pick them off from a distance, or sneak in.
Hmm.
It's your choice.
No chyba mnie znacie. Nie? Nie? Trudno.
Lisa, I'm coming.
Ja chcę komuś ryj rozwalić. Pam, pam, pam.
Lisa, I'm here!
No, takie to było dziwne, co najmniej. Po lewej stronie pasek. Jaki pasek? The fuck? To może coś tam... Ja chcę go... Ja, ja. No. O Boże. Chciałem to tak zrobić w takim stylu, że biegnę, biegnę i tak... Tak w gardło, czy coś.
Lisa, where are you?
Ale jajko. Dobra. No wiecie, zawsze coś. A kto wie, czy pewnego razu nie zabraknie mi dziesięciu euro, dolarów, coś. Nie wiem, nie znam się. Mhm. Takim szybkim ruchem. Ruchem, a nie ruchem. The fuck.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now! She's not here.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped.
Ej, a laptopa?
Jason, you are worthy of the tattoo. Worthy to walk the path of the warrior.
Tata. Tau, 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 tau.
Jason, jesteś godny nosić to tam.
We found one of your friends at the colonist's house. Doctor Earnhardt to the west.
No daj mi iść po tego laptopa, kobieto.
But do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
Mężczyzno.
No, but we will keep continuing our search for the others.
Facecie. Murzynie.
I will radio you if we hear more.
Daj mi iść po tego laptopa.
Keep your head up, Jason.
Co ja ci zrobię, że mi nie pozwalasz iść po laptopa?
Tribe is very impressed with you.
Dzięki. Coś jest... <gasps> No, dwieście pięćdziesiąt euro. Dolarów. Nie wiem tam. Już chyba mnie to interesuje. No to też chyba koniec tego... Tego czegoś z Far Cry'a trójki, tak. To... Żegnajcie, nie? Cześć.